Dziewiątka. Rozwiąż równanie. I na to równanie jest taki sposób, że on jest dość ciekawy. Nie za bardzo go ludzie rozumieją na samym początku, to ciężko jest zauważyć, ale tu trzeba zrobić coś takiego jak grupowanie. I ja sobie to podzielę na dwie grupy. Będzie grupa czerwona i grupa niebieska. I teraz co możemy największego wyciągnąć z grupy czerwonej? No z grupy czerwonej, z tych dwóch liczb możemy wyciągnąć x kwadrat przed nawias. Czyli zostaje nam x minus 2. I co my chcemy tutaj zrobić, to jest, żeby wyciągnąć z niebieskiej jakąś liczbę, która po jakby całym tym wyciągnięciu zostawi nam w nawiasie też taki sam nawias jak tutaj, czyli też zostawi nam x minus 2. Więc po pierwsze, że znaki mamy na odwrót, to trzeba wyciągnąć coś z minusem. No i co? Minus trójkę można tu wyciągnąć. Zostanie nam x minus 2 równa się 0. I co my robimy z tym dalej? Te dwie rzeczy, czyli ten x kwadrat i minus 3 bierzemy w jeden nawias. No. I w drugi nawias to po prostu przepisujemy. Jeden z nich, to obojętnie, przecież to i tak to samo jest. Równa się 0. I teraz jest nam dużo prościej to rozwiązać, bo my jesteśmy w takiej sytuacji, że albo ten nawias równa się 0, albo ten nawias równa się 0. Więc policzymy sobie obydwa. Czyli przesuniemy sobie to trochę tu. Czyli x kwadrat minus 3 równa się 0 lub x minus 2 równa się 0. Czyli no to trzeba przerzucić na drugą stronę. X kwadrat równa się 3 lub x równa się 2. No to już mamy jedno z rozwiązań, ale co jeszcze tutaj trzeba z tym zrobić? No i tu ja wiem, że jest problem, bo tu trzeba pierwiastek zrobić, tak? Nie lubię za bardzo tego zapisu, ale wiem, że was tak uczą, więc też wam to pokażę. I teraz jak tu mamy x kwadrat równe 3, no to pierwiastek z 3 to jest po prostu pierwiastek z 3, tak? Ale i tutaj duży wykrzyknik, to jest też pierwiastek minus pierwiastek z 3, tak? Czyli mamy w sumie trzy rozwiązania. I mnie często na korkach pytają, skąd to się bierze, że tu jest pierwiastek z 3 i minus pierwiastek z 3. No i to jest dość proste, bo jak sobie weźmiemy liczbę, powiedzmy, nie wiem, jakąkolwiek 2 do kwadratu, to daje nam to 4, tak? Ale możemy sobie wziąć minus 2 do kwadratu i to nam da 4. Więc skąd ja mam wiedzieć, że ta trójka wzięła się stąd czy stąd? Temu są zawsze te dwie odpowiedzi tutaj. Czyli my mamy trzy odpowiedzi, 2 pierwiastek z 3 i minus pierwiastek z 3.